Siemanko, witamy na kanale MatCars, ja jestem Mateusz, ze mną jest Klaudia, to jest nasz pierwszy odcinek, w którym opowiemy, jak to wszystko się zaczęło, a cofnijmy się 3 lata wstecz. No i mamy 2020 rok. W tamtych czasach miałem samochód Audi A5, było one w Angliku, bo było tańsze, nie było mnie stać jeszcze na takie samochody, jakimi teraz się poruszam. Miałem wypadek, ubezpieczalnia kazała mi się odezwać do wypożyczalni. W wypożyczalni odezwał mi się gościu, że przyjedzie do mnie z samochodem, dostałem samochód zastępczy na 5 dni, to wtedy było. Szybko to zleciało, szybko się skończyło, ale z tym gościem z wypożyczalni tak się dogadałem, że on miał jeszcze inne biznesy i mówi do mnie: widzę, że lubisz samochody, ładnie zadbałeś, oddałeś czyściutki, może chcesz moje dwa samochody, bo ja z wypożyczalnią powoli kończę, mam swoje jeszcze inne tam biznesy i przejmiesz to. Ja mówię, jakby tu nie spróbować, stresu było dużo, bo drogie samochody, coś się stanie, wszystko wina cała spadnie na mnie. No ale przyjechałem do niego, się spotkałem, Klaudia o tym nie wiedziała. Wróciłem ze spotkania, mówię do Klaudii, że otwieramy wypożyczalnię. Ona mówi, co, jak, wypożyczalnię? Przecież jest pandemia, nie? Zaczynało się to wszystko tak, nie? Szybko Facebook, jaka nam nazwa, Mateusz, samochody, mówię, MatCars, będzie dobre, nie? I to było takie wszystko na szybko. Tak szybko się to działo, że zamiast założyć fanpage'a na Facebooku, to założyłem normalny profil prywatny i zapraszałem do znajomych, z czego właśnie się Klaudia śmiała i o czym też ona powie za chwilkę. No właśnie, to może jeszcze wyjaśnimy, dlaczego byłaś przeciwna tej wypożyczalni.
Tu jest trochę dłuższa historia. Ja zawsze do wszystkiego podchodzę trochę spokojniej, muszę sobie wszystko przemyśleć, przeanalizować wszystkie za i przeciw, a że wtedy była pandemia i wszystko tutaj w Polsce dopiero tak wchodziło i się robiło tak nieprzyjemnie. Wtedy też pracowałam w biurze podróży, więc moja praca była niepewna. No ale wtedy nie wiedziałam, czy nam to wyjdzie, czy nie i czy w takiej sytuacji warto stawiać wszystko na jedną kartę. Wiedząc, że zamykają się wszystkie firmy takie właśnie. Więc dlatego byłam przeciwna i musiałam sobie wszystko w głowie przeanalizować, wszystkie plusy i minusy tego i tak jak zacząłeś to robić, to nie byłam do końca za tym, ale po prostu nie miałam innego wyjścia.
Czytając wasze pytania, czy ciężko było zacząć biznes pod względem zdobycia klientów? Kurwa, oczywiście, że tak. No a tak już całkiem na poważnie to no było ciężko, zawsze na początku jest ciężko, nie można się poddawać, dlatego skupiliśmy się na Instagramie, na Facebooku, na TikToku, no bo to jest największa moc w internecie, jeśli prowadzisz firmę i tam właśnie głównie zdobywamy klientów. Metodą prób i błędów doszliśmy do takiego etapu, że na dziś mamy 130 tysięcy na TikToku, 80 tysięcy na Instagramie. Teraz jest ciut łatwiej, bo już dużo osób nas zna, dzięki czemu jest nam się łatwiej rozwijać.
Czapuś, halo. Czapuś. On nie wie, gdzie to jest, o. Synuś. <laughs> Widzicie? Widzicie, jak ciężko pracuje? To nie jest tak hop siup chodzić naokoło samochodu i sprawdzać. Ale zajebisty klient, często u nas jest, często wypożycza. Autko czyściutkie wróciło, środek też pewnie jest czyściutki, bo szefowa nic nie mówi, także tak powinno to wyglądać za każdym razem. Pewnie już rezerwuję na kolejny termin.
No, jeżeli nasz kanał dobrze zostanie przyjęty i my zostaniemy przede wszystkim dobrze przyjęci, to myślę, że tak, bo jest dużo rzeczy do pokazania. Byśmy pokazali, że nasza praca tak naprawdę nie kończy się na wydaniu samochodu i to jest wszystko, bo jest cała otoczka dodatkowa przy tym. A przy okazji moglibyśmy też pokazać wam kilka takich smaczków i takich śmiesznych historii, jakie przez te 3 lata prowadzenia firmy nam się przytrafiły. No czasami trafiają nam się naprawdę zabawne sytuacje, więc jeśli tylko byście chcieli, to możecie dać znać w komentarzu, to na pewno możemy przygotować taki filmik.
Jak się podobało, zostaw suba i do następnego odcinku. Siemanko.